Witajcie moi kochani, witam serdecznie Wasza Mila, witam, witam ciepło. Kochani, dzisiejszy wieczór spędzam na dupeczce, spędzam w domu, mimo że jest weekend, mimo że jest weekendowo, to moje ciało mówi: masz zostać. Jeżeli coś boli, jeżeli się gorzej czujesz, to po prostu zwolnij, odpocznij, posiedź na tyłeczku. I ja bardzo słucham się tego, co mówi mój organizm i bardzo słucham się tego, żeby nie forsować swoich tutaj sił i nie forsować swojego ciała, kochani. A więc dziś popracowałam, przyszłam do domu mimo zaproszeń i na kolację, i na drineczki, i na to, i na tamto. Każdej osobie po prostu odmówiłam, bo czasami tak jest w życiu, że warto po prostu odpocząć. Cześć Ewelinko, cześć kochanie. I szczególnie, że za 14 dni mam galę Forum Women Power. Szczególnie, że za tydzień sprzedaję dom po rodzicach w rocznicę, piątą rocznicę śmierci taty. Szczególnie, że finalizuję kupno działki właśnie w Górach Świętokrzyskich. I powiem Wam, to będzie dla mnie, jestem zaproszona też na imprezę Pudelka, plus jestem w Kielcach, odbieram osobowość roku wyróżnienia, więc powiem Wam, że jest tego dużo na jednej mojej blond głowie <clears throat> i stwierdziłam, że nigdzie nie wychodzę, bo potrzebuję czasu dla siebie, potrzebuję odpocząć, potrzebuję zwolnić, wrócić do swojej takiej energii, bo czeka mnie właśnie tutaj, czeka mnie przygotowywanie razem z moim teamem pytań do paneli, do wywiadów na gali, czeka mnie tutaj potwierdzanie wszystkich osób, czeka mnie tutaj <clears throat> też to, że ostatnie dni plebiscytu i tutaj nasi ostatni laureaci w poniedziałek na spotkaniu kapituły będą potwierdzeni. I powiem Wam, że to jest taki wyjątkowy dla mnie czas. Jeszcze wczoraj potwierdziła menadżer Igi Świątek, że odbierze statuetkę. Nie wiadomo jeszcze, czy będzie sama, czy będzie ktoś w jej imieniu odbierał tą statuetkę. I powiem Wam, dużo się dzieje. Będzie pani Lidia Popiel, będzie Patrycja Kazadi, dużo cudownych kobiet mocy, które kocham, uwielbiam. Dziękuję, Ewelinko. I kochani, Ja trzymam oczywiście za każdą z moich kobiet mocy kciuki i oczywiście ja to robię dla Was. Dzisiaj szyję taką ciemnoróżową, piękną sukienkę do ziemi u Ani Cichosz. I powiem Wam, że to jest taki czas dla mnie takiego zatrzymania. A więc dziś po całym tygodniu gonitwy zero kolacyjek, zero kaweczek, zero ciasteczek, zero niczego. Tylko pobędę sobie sama z sobą w czerwonych koralach. A te czerwone korale dostałam w Miami od reprezentacji Krakowa. <laughs> Kto wie, może mnie na Kraków poniesie albo ktoś jeszcze ciekawy z Krakowa przyjedzie. I jeżeli czujecie się gorzej, jeżeli macie taki okres, że zmuszacie się do czegoś bardzo mocno, to odpuśćcie. Ja tak dzisiaj myślałam, no nie, no już trzeba iść na tą kolację, wypadałoby iść na drinka, ale przyszłabym do domu rozjechana czołgiem. I czy to jest dla mnie dobre? Te osoby poczekają, ale ja potrzebuję odpocząć. Szczególnie wy, kobiety, mnie rozumiecie, raz na miesiąc mamy takie dni, że czujemy się fatalnie, tak? I powiem wam, że warto mówić o tym, żebyśmy zadbały o siebie, a nie o to, że ktoś ma ochotę ze mną iść na drinka i on poczuje się lepiej, a ja będę na przeciwbólowych zdychała. No nie, kochani, czy pójdę na kolację i będę źle się czuła. A więc zadbajmy tak, bądźmy dla siebie dobre, zadbajmy o siebie, bo ja dziś zadbałam o tą małą, zabieganą Milenkę, która biega, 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 robi wszystko, 1000 telefonów i już nie ma siły. I warto, kochani, żebyście zadbały o siebie. W tej gonitwie tygodnia wzięły sobie piękną kąpiel. Ja dzisiaj sobie chyba faktycznie jakąś fajną kąpiel zrobię, tylko pójdę po sól morską do wanny i to będzie mój taki czas, mój taki wieczór tylko dla mnie. Może posłucham muzyki, coś sobie tam na spokojnie dokończę. Dokończyłam wystąpienie na Unity Polska, na Flow Summit z opisem i powiem Wam, dajmy sobie przestrzeń na to, żeby po prostu pobyć. I tak jak ja założyć sobie te czerwone korale. <laughs> Śmieję się z tego, bo leżę w łóżku, kochani. Proszę, udostępnijcie tą transmisję w grupach, może dotrze to do dziewczyn takich jak ty i ja, które zapierniczają, mają 1000 rzeczy na głowie, wracają i a jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. Nie, odpocznij, zwolnij. No, ja jak nie zetrę dziś kurzy, to korona mi z głowy nie spadnie, jak je zetrę jutro. A więc ja dzisiaj mam taką lekcję dla Was odpuszczenia i taką pobycie w tej kobiecej energii. Tak sobie, oj, jestem, I chcę pobyć w tej kobiecej energii i nic nie muszę. I nie muszę iść na te wszystkie spotkania, gdzie czuję się gorzej i po prostu nie mam ochoty, nie chcę, nie czuję się na siłach. I dajcie sobie pozwolenie, żeby powiedzieć nie, dziękuję. A to jest tak trudne. My kobiety często boimy się, że jak komuś odmówimy, to ktoś strzeli focha, albo się obrazi, albo to, albo tamto, albo siamto. No właśnie, ale jak ty się będziesz czuł? Jak ty się będziesz czuła? Ja bardzo długo w życiu nikomu nie odmawiałam, niczego nie odmawiałam. Cześć Lea, dziękuję Ci bardzo. A dzisiaj z czerwonymi koralami akurat. W łóżku, bo tak wyszło. Zamiast na wow kolacji w 5-gwiazdkowym hotelu wybrałam moje łóżko, dziewczyny, moje koty i domówkę, home party z Wami. I powiem Wam, że warto zrobić sobie taki czas pobycia z sobą. I cieszy mnie to, że mogę z Wami tutaj być na te 14 dni przed galą Forum Women Power, gdzie jeszcze dostawiliśmy 2 stoły, a więc jeszcze doszło nam 20 miejsc. I jeżeli będziecie chciały, moje drogie panie, zapraszam. Mamy też jeszcze 2 ostatnie miejsca w panelach w ciągu dnia na forum Women Power, Moc Kobiety. Mamy jeszcze 2 miejsca. Jedno w Kobiety Liderki, drugie chyba w Umysł albo Kobiety w Biznesie. Muszę to sprawdzić. I powiem Wam, że ja się bardzo cieszę, że nauczyłam się tego zadbania o siebie, ukochania siebie i nie robienia czegoś na siłę i tego Wam życzę, bo często będą Was wyciągali znajomi, koledzy, przyjaciele, a chodź, a zrób coś, a Ty nie masz ochoty, nie masz siły, czy często nawet nie masz czy ochoty, siły, pieniędzy, czegokolwiek. Naucz się mówić nie, dziękuję. Po prostu nie, nie. I mi to zajęło 40 ponad lat, żeby się nauczyć mówienia nie. I mam nadzieję, że Wam zajmie to krócej niż mi, bo mam w tej chwili 43 lata i dopiero w wieku 40 lat nauczyłam się mówić nie i weszłam w taką erę zdrowego egoizmu. Era zdrowego egoizmu, czyli zadbania o siebie. Ja nie mówię, żebyśmy były egoistkami. Ja nie mówię, żebyśmy po prostu tylko myślały o siebie, ale żeby zadbać czasami. Ja cały tydzień myślę o innych, staram się, żeby ściągnąć media. Dzisiaj 3 media dzwoniły i Plotek, i Pudelek, i Zwierciadło, i Viva, i Forbes. I wydzwaniają do mnie dziennikarze, ja zapisuję to wszystko, ceduję na część z moich pracownic i osób, z którymi działam, a potem Po całym tygodniu tych telefonów, jeszcze dzisiaj przymierzałam sukienki, ja czasami mam ochotę po prostu odpocząć i nie robić nic. I mam do tego prawo. I na przykład jeżeli ktoś do mnie się odezwie, to dziewczyny też mam prawo powiedzieć, posłuchajcie dziewczyny, kawki, herbatki, czekoladki czy obiadki możemy zrobić po gali za te 14 dni. A teraz, kiedy ja mam czas, to chcę odpocząć, chcę zwolnić i chcę się zregenerować. Nawet jest taka fajna, dwie fajne rzeczy Wam powiem, takie mega ciekawostki, proszę o udostępnienia, niech to dalej idzie w świat, że w wiedzy wedyjskiej, właśnie Oleg Torsunow mówił, nie tylko w wiedzy wedyjskiej, że są dwa sposoby odpoczywania. Albo siedzisz sobie tak jak ja w jednej pozycji 45 minut, możesz nic nie robić, słuchać muzyczki, odpocząć i po prostu nie robić nic, siedząc czy w jednej pozycji przebywając, albo nie leżąc tylko na przykład siedząc przy stole, czy po prostu będąc w jakiejś tam pozycji, po prostu odpoczywając, regenerując się, albo chodząc w tym samym tempie. I to też jest mega regeneracja. To jest jedna rzecz na odpoczynek. A drugą rzeczą, ciekawostką Wam powiem, zastanówcie się, jeżeli ktoś chce wziąć udział w eksperymencie, czego się najbardziej boicie, jakiego zwierzęcia. Ja na przykład najbardziej boję się żmii, a wy napiszcie mi tutaj. Napiszcie, jakiego zwierzęcia, czy gada, czy płaza się boicie najbardziej. I kochani, ja Wam też powiem Wam jedną rzecz. Właśnie nikt nie pisze, ale powiem Wam, o co chodzi z tym zwierzęciem. Chodzi o to, że jak ja się boję tej żmii najbardziej, to tryb życia tego zwierzęcia jest najbardziej nam bliski w działaniu i powinniśmy tak działać. Czyli posłuchajcie, żmijka działa projektami, zje sobie coś, a potem odpoczywa i się regeneruje. I ja powinnam też tak pracować, czyli tak jak mam projekt Gale Women Power, to jest skupienie energii, pum, dużo pracy, a potem jest regeneracja, powoli praca i dopiero pik kolejny, czyli taki jakby atak zmasowany. Gdybym ja żyła w notorycznym stresie, w notorycznej takiej walce, to po prostu bym nie wytrzymała, czy w pracy takiej od 8 do 20 w dużym stresie. To nie jest mój modus operandi. Mój modus operandi to jest właśnie ta żmijka, która raz na jakiś coś zje, a potem po prostu mało co tam sobie robi. No, Myszki dużo często, zobaczcie, jak działa myszka. No, myszki są takie bardzo zwinne, czasami się trochę pochowają, ale dużo biegają, coś tam jedzą, ale szybsze są. To nie jest jak ta żmijka. A więc tobie bardziej typ pracy taki szybszy, równomierny, żeby było równomiernie i w nocy odpoczynek, bo myszka się tam chyba chowa w nocy. Sprawdź, jak żyją myszy. Tak? Powinniśmy tych zwierząt, gadów, czy zwierząt, gadów, czy tam płazów, czego się boimy najbardziej? Moi drodzy, taki tryb życia powinien nam najbardziej odpowiadać. I ja dosłownie jestem taka żmijka. Ja kocham się wylegiwać na słońcu, nie lubię bardzo żyć pod dużym stresem bardzo długi czas. Ja działam projektami, tak jak żmijka. Po prostu upoluję coś i potem spokojnie, spokojnie odpoczywa i potem znowu upoluje coś, odpoczywa, odpoczywa, odpoczywa. Czyli dosłownie robię jakiś duży event czy duży projekt, potem odpoczynek. Projekt, odpoczynek. A ja na przykład, gdybym musiała zapierniczać jak mróweczka od rana do wieczora, nosić, nosić notorycznie jakieś takie rzeczy, no to bym po prostu nie wytrzymała, po prostu psychicznie. Więc to jest takie ciekawe ćwiczonko, które powiedziała mi jedna tutaj doradca duchowy, z którą współpracuję, fajna dziewczyna, będzie też na gali Woman Power, Beatka. I to się naprawdę sprawdza. Ja taka jestem. Taki jest najlepszy dla mnie modus operandi. Nie praca od 8 do 16 czy do 17, tylko praca w takim trybie zwolnionym na początku, a w czasie, kiedy jest projekt, to po prostu ta żmija całą energię z siebie daje. No ja nie jestem żmija, no ale najbardziej boję się żmii. Powiem Wam, to jest taki, mimo że przełamałam ten strach, jak byłam w Kenii, bo w Kenii po prostu poszłam do terrarium żmii i pan mi położył na ręce żmiję i nawet się do mnie tam pomiziały. I już troszeczkę ten strach jest mniejszy. Ale tak jak Wam mówię, to jest taka ciekawostka i starajmy się zwolnić, odpocząć, zastanowić się, jak Wy odpoczywacie, bo nie dla każdego metoda, jaką ja mam, że sobie, no ja sobie staram nie brać na głowę za dużo w tej chwili, kiedy w pracy mam masakrycznie dużo, to moje kontakty koleżankowe na razie są w odstawce do maja. Po prostu. Mam najbliższą rodzinę, najbliższych przyjaciół, znajomych, z którymi się spotykam, ale dziewczyny, priorytety, priorytety, jeszcze raz priorytety. Jak na przykład dzwoni mi kolejny MLM, pani Zosia czy Kasia, która chce, żebym nawiązała z nią współpracę, ja chętnie porozmawiam, ale w maju. Tak? Ale nie akurat teraz, kiedy ja mam wytężone działanie i tak dalej. A więc to zależy też od waszej pracy, tak? I No właśnie, to z tą żmiją właśnie, jak powiedziała mi koleżanka, że taki tryb życia powinien mi najbardziej odpowiadać, taki jak to zwierzę czy gad, którego się najbardziej boimy, czy tam płaz, czy cokolwiek, owad, no to naprawdę ma to sens, bo ja nie jestem typem, no nie, bo po prostu nie jestem takim typem, że od rana do wieczora notorycznie po prostu teraz mam bardzo, bardzo wytężony miesiąc pracy, ale zazwyczaj dawkuję sobie tą pracę. Dawkuję, planuję, nie mam takiego stresu. No, w tej chwili to jest to normalne, ogarnąć 300 osób i jeszcze koncerty, gwiazdy, celebrytów, media, to wszystko to nie jest łatwa sprawa, kochani. A więc mimo, że mam fajny team, ale to wszystko jest na mojej głowie i każdy dzwoni do mnie. I opłacenie przede wszystkim w czasie inflacji, ogromnych kosztów wydarzenia, które mam. I często pytacie, o, bo bilety drogie i tak dalej. Kochani, jeżeli ja w Hiltonie daję obiad, przerwę kawową, serwowaną kolację przez kelnerów z przystawką, zupką, daniem, deserem, przystawkami w części charytatywnej i ja opłacam tą część charytatywną, mam muzyków, których opłacam, prezenterów, których też opłacam, to to wydarzenie nie może kosztować 100 zł. I ja wiem, nie wszystko jest dla każdego, to jest wydarzenie wyjątkowe, to jest wydarzenie VIP i ma określoną cenę. Wpuszczam też firmy, które dadzą Wam prezenty. Będą prezenty PR-owe dla każdego z uczestników, to są akurat kremy tym razem. Jeszcze jakieś chyba kolageny dostaniemy. Ostatnio tutaj pan jeden się zgłosił. I kochani, taki pakiet prezentowy to jest minimum 500 000 złotych. A ja wpuszczam te firmy i ja też ponoszę koszt wpuszczania tych firm i tych osób na galę. A więc powiem Wam, że spięcie tu budżetu na galę i Forum Women Power w czasach inflacji, wojny na Ukrainie i jeszcze końca pandemii nie jest to łatwe. I nie narzekam, bo mamy już ponad 200 osób na liście, plus nie liczę tutaj muzyków, nie liczę osób z obsługi, bo już jest nas 250 ponad, czy prawie 280, a więc jeszcze 20 osób będzie mogło sobie wykupić bilet. Ale tak jak Wam chcę powiedzieć, posłuchajcie, mamy weekend i postarajcie się zwolnić. Jeżeli nie musisz czegoś robić, jeżeli ktoś zmusza cię do czegoś, czy namawia mocno, a ty wewnętrznie czujesz, że nie, odpuść to. Odpuść to, zostań, odpocznij, zwolnij, bo to wyjście kolejne, gdzie napijesz się, nie wiem, dwie lampki winka i będzie cię bolała głowa, czy te dwie butelki, bo to zależy od ilości, kto lubi. Ja akurat wina nie pijam od roku. To wszystko zależy od ciebie, czy chcesz, czy nie, ale dajcie sobie prawo powiedzieć: sorry, nie mam ochoty. Sorry, nie chcę. Sorry, po prostu nie dam rady. Albo sorry, nie mam ochoty w tej chwili wychodzić gdzieś tam, czy spotykać się z tobą, może innym razem. Albo jestem po ludzku, powiedz, jestem zmęczona, chcę odpocząć. Masz do tego prawo. A my często nie dajemy sobie tego prawa. I ja tutaj wam właśnie mówię o tym, bo ja sobie często bardzo nie dawałam prawa do tego. I ta stara Milena poleciałaby na tą kolację z wywalonym jęzorem, na tego drinka, przyszłaby do domu ledwo żywa, z bolącym brzuchem, obolała, jeszcze alkoholu bym się nie napiła, bo dziś na ibupromie max. A więc po co nam to? Po co nic na siłę, kochani? A więc pamiętajcie, nauczmy się dbać też o siebie, o nasze samopoczucie, o to, jak my czujemy się. Dobrze? I takie przesłanie Wam zostawiam na dzisiejszy wieczór. No i zapraszam wszystkie jeszcze niezdecydowane osoby na galę Forum Women Power. Będzie moc atrakcji, będzie Doda, Asia Krupa, Chodakowska, tak jak mówię, będzie też Lidia Popiel. Bardzo dużo fajnych kobiet. Nie tylko z pierwszych stron gazet, ale je też ściągam, aby było o tym głośniej. Będzie pani marszałek Mazowieckiego, oczywiście wicemarszałek. Pana marszałka nie będzie, ale będzie pani wicemarszałek. I będę ja. <laughs> Przede wszystkim będę ja. Tak, tak. W końcu powiedziałam to po 43 latach, że na tej imprezce będę ja. I warto dla mnie przyjść i posłuchać, co ciekawego wymyśliłyśmy z ponad 250 kobietami cudownymi mocy. <laughs> Śmieję się, że organizuję taki zlot czarownic nowoczesny. No, jeszcze nie na Łysej Górze, ale na bogato w hotelu Hilton na Grzybowskiej 28 kwietnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Wasza blondy Milenka.
Was pozdrawia, życzę Wam cudnego weekendu. No i proszę, udostępnijcie ten live. Może komuś zmieni to podejście i w końcu powie nie, nie będę spełniać kogoś oczekiwań, bo ktoś coś tam chce. No wiadomo, czasami trzeba się dostosować, ale jeżeli nie musisz, nie rób czegoś na siłę. Buziaczki. Pa!